Kiedy przeglądam swoje życie, mam wrażenie, że musiałem przeoczyć sedno sprawy, czy to wtedy, czy teraz. Mason Cooley widzę w swoim trzeźwym życiu mnóstwo sensu. Widzę w nim bardzo wiele ciekawych aspektów. Mam hobby, mam różne aktywności, które wykonuję z przyjemnością. Zakładam, że nie żyję po to, żeby pracować, ale pracuję po to, żeby żyć. Czasami zdarza mi się, niestety, wciąż wątpić. Zdarza mi się gorszy czas, jak teraz. Mam wtedy duże problemy z zauważeniem czegoś pozytywnego. Mam trudność w cieszeniu się małymi rzeczami. Codziennością. Wiem, że to minie i dlatego nie wariuję ani nawet nie czuję się przerażony. Nieraz wcześniej byłem w tym miejscu. Znam je doskonale. A jednak, wciąż jest to trudne. Takie okopanie się na swoich pozycjach i przeczekiwanie. Powolne, monotonne oczekiwanie. Jestem alkoholikiem, lubię, jak się dzieje. Lubię, gdy strzelają fajerwerki i jest dużo bodźców. Lubię, gdy jest hałas. Nie lubię czekać, a czasem po prostu trzeba.